Chcielibyśmy, żeby było takie miejsce, gdzie można byłoby spotkać się i porozmawiać. A może nawet dzięki uprzejmemu Państwa zainteresowaniu będziemy mogli co jakiś czas odbyć jakieś takie gruntowniejsze spotkanie, jakąś gruntowniejszą rozmowę przeprowadzić. Nasza praca koncentruje się głównie w Warszawie, bo tam jest siedziba parlamentu. I mogę Państwu to powiedzieć i za siebie, i za pana posła Polaka, że to jest dużo roboty. My tam jesteśmy naprawdę absorbowani, tak lekko licząc 3 dni w tygodniu, co najmniej co drugi tydzień. A jeżeli do tego jeszcze dojdą prace w komisjach i różne oficjalne imprezy i uroczystości i konferencje, które zwykle odbywają się w sobotę i w niedzielę. I jeżeli jeszcze dołożyć do tego, że my nie jesteśmy warszawianami, to oznacza to wiele podróży, wiele wyjazdów, wiele czasu spędzonego w podróży. Wprawdzie nie mamy wielkiej mocy sprawczej, ani pan poseł, ani ja, żeby przychylić wam tu nieba, zbudować parę autostrad, kilka wielkich przedsiębiorstw, żeby wszyscy mieli pracę i zarabiali dobrze. Tym niemniej sama znajomość spraw ludzi, którzy tu żyją, jest czymś ważnym, jest dla nas źródłem wiedzy i jest pewnym zobowiązaniem, żeby o te sprawy się jakoś zatroszczyć, przynajmniej wtedy, kiedy jest taka możliwość i kiedy możemy chociaż nagłośnić pewne sprawy, które Państwu są bliskie albo które są jakoś bolączką. No, po tej deklaracji to wszystko już jest jasne. Będzie tutaj ktoś zatrudniony, będzie jakiś stały kontakt i będziemy od czasu do czasu mogli, zgromadziwszy jakieś zainteresowane osoby, odbyć spotkanie. Witając Państwa raz jeszcze, wyrażam nadzieję, że tak liczna obecność jak teraz zdarzy się nam jeszcze nieraz w przyszłości i że wobec tego nasza obecność tutaj będzie przez Państwa akceptowana, dobrze widziana i może jakoś pożytecznie wykorzystana. Panie pośle, ja już skończyłem. Profesorowi za dużo gadać nie wolno.
Dziękuję panie senatorze, panie profesorze. Szanowni Państwo, cieszymy się ogromnie z panem senatorem, że dane nam jest dzisiaj spotkać się w uroczym zakątku ziemi łódzkiej, choć do stolicy daleko, ale tutaj nad rzeką Prosną, bo nad rzeką Prosną to miasto piękne, tutaj asystentka jest pierwszy raz i te strony bardzo ją zauroczyły.
To miasto się ulokowało nad rzeką Prosną. Tak jak pan profesor powiedział, pan senator, ja z racji wcześniej wykonywanych obowiązków tutaj na tej ziemi wieruszowskiej bywałem w poprzedniej kadencji z różnych okazji. Mam przyjemność wiele z osób, które są tutaj obecne, znać, poznać wcześniej, poznałem wcześniej władze tego miasta z panem burmistrzem, władze powiatu, pana starostę jeszcze z racji pełnienia przez moją osobę funkcji starosty w powiecie moim rodzinnym, podębickim, z działaczy, którzy tutaj razem są z nami, a z którymi współpracujemy już politycznych i partyjnych Prawa i Sprawiedliwości od lat już kilku co najmniej, a może i kilkunastu. Jest grono osób, które myślę będą chciały i tak jak pan profesor powiedział, współpracować z nami w ramach funkcjonowania tego biura poselskiego i myślę, że to biuro będzie rzeczywiście biurem czynnym, żywym, biurem, które będzie wychodziło naprzeciw i służyło oczekiwaniom tej społeczności, tego miasta i tego powiatu.
Jezus Chrystus ukazał wielką godność pracy, zwłaszcza jeżeli ta praca jest szczególną służbą, tak tu pan profesor powiedział, pro publico bono, bo to tak musi być. Każda praca nie może być pracą dla siebie, ale pro publico bono. Nawet w najtrudniejszych czasach musi być taki zamysł i taki kierunek naszej społecznej aktywności.